There's a place in your heart.
To najstarsze miasto w Polsce. Przede wszystkim dobra energia, zrównoważony, dynamiczny rozwój i powiem, że to dzięki właśnie takiemu współdziałaniu pana prezydenta, który potrafi łączyć, a nie dzielić.
There's no heart of sorrow.
Serdecznie zapraszam do naszego miasta, jest przepiękne, wyjątkowe. My do Państwa oprócz tej wystawy przywieźliśmy to, co mamy najlepsze, czyli fantastyczną, utalentowaną młodzież, która jest najlepszą wizytówką naszego miasta.
Parlament Europejski to miejsce, gdzie spotykają się różne wizje, kultury i tradycje naszego kontynentu. Dzisiejszy występ chóru Kopernik jest dla nas, jako społeczności trzeciego liceum ogólnokształcącego, nie tylko wydarzeniem artystycznym, ale także symbolem wartości, jakie pielęgnujemy w naszej szkole. Kultura, edukacja i młodzieńczy entuzjazm mają moc budowania mostów między narodami.
In this bliss we can all feel fear of threat stop existing.
Warto inwestować w przyszłość, warto inwestować w młode pokolenie. Tak naprawdę perełka Wielkopolski. Jesteśmy tutaj dzisiaj świadkami w Parlamencie Europejskim. Będziemy tęsknić za kolejnym tak wspaniałym występem. Dziękuję pięknie.